Cześć, ja jestem Benito, to jest kolejny odcinek z serii Shadow of the Tomb Raider, do którego was serdecznie zapraszam. No dobrze, kontynuujemy w takim razie. Od razu was przepraszam, jeśli będzie mnie trochę gorzej słychać, ponieważ trochę mnie choroba łapie, więc momentami chrypka, o, tak jak teraz, i będzie inaczej. Może być tak, że przerwę zatrzymam, bo mi się kichać strasznie potwornie non stop chce. To też jest upierdliwe. Co tu mamy? Coś zebraliśmy, jakieś rzeczy, coś jeszcze mamy, nie ma nic. Czy możemy to przeczytać? A w ogóle to tak. Johna, ty jesteś Johna, czy ty jesteś kolega? Ty jesteś kolega, czyli Johna jest chyba na zewnątrz. Zorientujmy się. Johna. To obydwaj koledzy. To jest chyba Johna z tego, co kojarzę. Może, prawdopodobnie tak, na 90%, bo Johna miał chyba... Zobaczymy jeszcze, czy ten ma bandaż na ręce, ale Johna miał chyba bandaż na ręce założony. Chyba że jest zbagowana znowu gra, więc dlatego, no nie wiem. Dobra, idziemy dalej, bynajmniej zostawmy to.
Zbliżamy się do wioski.
W porządku, może zbagowana gra jest, jak widzicie. O, zdarza się, zresztą w poprzedniej części w Rise of the Tomb Raider sami byliście świadkami, jeśli widzieliście na moim kanale. Sami byliście świadkami. Co to jest? Roślin przenikliwości. Umożliwia Larze wyczuwanie zwierząt i materiałów naturalnych w otoczeniu. Okej. No i wspominając to, jeśli oglądaliście Rise of the Tomb Raider, to mogliście ujrzeć... No, co jest?
Różnią się od tych ruin z Meksyku.
To mogliście ujrzeć sytuację wielokrotnego zbagowania gry, że tak powiem, więc...
Nie, chodzi mi o to, że podobno gdzieś w Peru leży tajemnicze złote miasto, Paititi. Szuka go każdy łowca skarbów na ziemi. Notatki taty urywają się w Meksyku, jakby stracił zainteresowanie albo...
Przejście wygląda obiecująco.
Okej.
Ci dwaj bogowie to władcy majańskiej krainy zmarłych Xibalby. Dosłownie miejsca strachu. Wukub Kakiś, którego imię znaczy siedem ara, był potwornym ptakiem. Mówiono o nim, że nosi w dziobie fałszywe słońce. Jego podwładnym był Hunkame, jeden śmierć. Obaj zostali pokonani i zgładzeni przez bohaterskich bliźniaków po rywalizacji w różnych sportach i grach, podczas których obie strony oszukiwały. Wukub Kakiś przegrał mecz wrzutki, kiedy bohaterscy bliźniacy użyli dmuchawek.
<laughs> Okej, to było dobre, to było dobre. O kurde, no nieźle, to było dobre. No i wracając jeszcze do tego, co wcześniej mówiłem o monolity mam w ogóle, co to jest? Znajdź więcej artefaktów, aby rozszyfrować średnio zaawansowane monolity mam, w porządku. Nie chcę tego. Ja bym chciał, o, tu jest coś.
Grobowiec. W porządku. A jesteśmy cały czas na pierwszym terenie? Peruwiańska dżungla. Możliwe, tak? Tam był... Tylko tak, my już jeden grobowiec ogarnęliśmy. Nie, czyli to jest kolejny chyba już. Zaraz, moment. Tu jest to obóz. A, kadłub samolotu. Skrytka survivalowa. Tu jest plecak. I co tu było? Skrytka. O, to jest to. Co to jest? Krypta. A, czyli mamy kryptę, a jeszcze nie mamy grobowca. Czyli gdzieś zostawiliśmy go z tyłu. Szczerze powiem, że po dwutygodniowej przerwie nagrywam, więc też próbuję sobie teraz na szybko przypomnieć. No tak wyszło jak wyszło, że Rise of the Tomb Raider te 40 odcinków? 30, przepraszam, 39.
Zakładając, że idziemy w dobrą stronę, trudno powiedzieć, ale ten system irygacyjny to dobry znak. Broń, do której były przymocowane, zardzewiała gdzieś w wilgotnej dżungli. Coś na nich wyryto, ledwo da się odczytać. PHFO... Percy Fawcett. Ale jesteśmy chyba tysiące kilometrów od jego ostatniej znanej pozycji.
Percy Fawcett, okej. W porządku. I tak wracając jeszcze, Rise of the Tomb Raider nagrywałem, to było w tydzień około, nie pamiętam dokładnie już teraz ile, czy to było 5, 6, ale około tygodnia. Więc tak sprężyłem się ten, bo akurat miałem wtedy urlop, miałem więcej czasu, no i wyszło jak...
Coś znalazłam. Może da się tam wejść.
Grobowiec, tak, grobowiec znaleźliśmy, no i było więcej czasu, więc można było pokombinować. No i <laughs> po tym czasie, 2 tygodnie około, no nie miałem czasu, no przyznaję się bez bicia. Jesteśmy przed świętami, dużo pracy i w ogóle, ale teraz nadrabiamy Shadow. W międzyczasie wchodzą kolejne jakby co odcinki, znaczy jak będziecie to oglądać, to już będzie cała seria Rise za nami, nie? Więc ja akurat to nagrywam, to jest 2 dni przed świętami. Ja wam serdecznie w takim razie prawdopodobnie nagram teraz ze 2 odcinki, teraz jeszcze jeden z rzędu. Znowu nie będę mógł do końca tygodnia, więc 5 dni będę miał przerwy. Więc z tego oto miejsca wszystkim wam chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji świąt Bożego Narodzenia. W porządku, no. A tak na razie skupmy się na tym, co teraz. Grobowiec, okej. W porządku, czy mamy coś ciekawego? Tak jak mówiłem, możliwe, że będę albo się rozłączał na chwilę, albo pauzował, zobaczymy, bo potwornie mi się kaszleć chce, duszę się i już czuję, że mi się kaszleć chce. Dlatego możliwe, że zaraz przerwę. Na razie bynajmniej tu można chyba wskoczyć, nie? Otóż to.
Co mi to da, że wskoczyłem? Tu nie, chyba że do przodu. Okej. A, okej, rozumiem, rozumiem. Czyli my musimy... Tam chyba nic nie było, nie? Johna, jesteś tam? Zostałeś, w porządku. Aha, musimy przeskoczyć. Dobra, tu jest spoko. To było łatwe do ogarnięcia. Czy jest coś pod nami? A, tu dopiero. Czyli tu możemy sobie zeskoczyć. Pożądalu, robalu. O, i znowu piękne <laughs> widoki w dół. Nie, ja nie patrzę, bo nagrywam tego, to ja mam lęk wysokości, wystarczy, że w domu. Oho. Pułapkę ledwo zauważyłem. Proszę, proszę. Jaja jak berety. Jak to mówią, czasem nie warto się spieszyć.
Aby przejść, będę musiała się wspinać.
No to będziemy się wspinać. Ale tak dlaczego mówię, że nie warto się spieszyć, a sam czasem się spieszę, szczerze powiedziawszy, dlatego no, zostawię to dla siebie. Co tu nam pokazało? Skrytka survivalowa. Poza tym, o, tu jeszcze jest, co to jest? Obóz. A chyba ten obóz zabrałem. Możliwe. Okej, spadamy stąd. Nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji. Dobra. Trochę podjumpujemy sobie. Pyk, pyk, pyk. I pyk. Okej. O nie. Znowu to cholerne zjeżdżanie. O rety. Okej. Huśtanie, przytrzymaj L2. O, okej. A, dobra, zapomniałem, faktycznie. No, 2 tygodnie robię swoje. I hopsa! Mamy to. A Jonah został z tyłu. Oj, słabo trochę. No dobra, mam nadzieję, że jak tu jest grobowiec, to jakoś wrócimy po ludzku, a nie. Chyba że będziemy się wspinać, tak jak Lara coś tam wspominała.
Sprzęt pochodzi z początku XX wieku.
Początek XX wieku. Ten człowiek miał 20 lat. Nie no. O Jezu, sorry. Dlaczego taki głupi komentarz zrobiłem? Dlatego, że no w kabarecie było, tak, w kabarecie było, serdecznie polecam. Kabaret skeczów męczących, pooglądać. Mają strasznie durne skecze. Zaraz wam powiem.
Cała uwaga jest skupiona na tym sztywniaku Fosecie, ale ja wiem, że jego czas dobiega końca. Jako odkrywcę zaginionego miasta Eldorado świat zapamięta Timothy'ego Walkera. Rozbiliśmy obóz w kanionie. Dotarcie tutaj było ogromnie wyczerpujące. Odpoczniemy tu kilka dni. Zorientujemy się w terenie. Kilku naszych ludzi wymaga opieki lekarskiej, a mnie by się przydało porządnie wyspać.
Ludzie mówią, że w nocy coś przeszło przez obóz. Dżungla miesza im w głowach. Mówię im, że jesteśmy blisko i musimy się trzymać. Jeden ze zwiadowców odkrył przed nami jakąś świątynię. Rano zaczniemy budowę mostów i drabin, a po południu ruszymy z obozu.
Okej, w porządku. A i wracając do tego, co mówiłem, dlaczego taki głupi komentarz? Trochę go zmieniłem, bo akurat kabaret sketchów męczących zagrał sketch i był tekst, że jeden do drugiego mówi, że a on został, to jest kara za coś tam na zasadzie, że XVIII wieku i jeden z takich śmieszek, że tak powiem, bo w każdym kabarecie jest taki jeden śmieszek, nie? Na tej zasadzie. No i to właśnie ten śmieszek powiedział, że no ja też o mało nie poszedłem tego, też się spotykałem z pewną dziewczyną, która nie miała jeszcze skończonego XVIII wieku, coś takiego. <laughs> Dlatego taki głupi komentarz. I nie wiem, czy słyszycie, mam chrypę trochę, więc no przepraszam was serdecznie. Ale muszę trochę ponadrabiać zaległości, to raz, a dwa, że no później do nowego roku będę miał ciężko nagrywać, więc teraz jestem 2 dni przed świętami, nagrywam 2 odcineczki i później chyba znowu z 10 dni nie będę miał jak nagrać. Dlatego próbuję ile mogę na tę chwilę. Tylko teraz tak, co ja mam zrobić? Rozejrzyjmy się. Co to jest? Okej. Very interesting. A, widzicie, proszę bardzo. Zara, zeskoczmy. Czy to mogę strącić? Nope. O, niekoniecznie. No dobra. To idziemy, wspinamy się do góry. Bo nie ma innej opcji, z tego co widzę. Czy tu spadniemy? O kurde, to chyba można spaść. Dobra. Okej, czyli tu mamy to. Aha, do góry nie wejdę. Na prawo nie pójdę. Spróbujemy skoczyć na lewo. Okej, czyli to... Okej. Dziwne. Bardzo dziwne. I teraz pytanie, czy mam się cofnąć? Czy skoczyć do góry? Chyba do... No. Nie. Coś jest nie tak. Ej, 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 halo, halo. O cholerę tu chodzi. Spróbujmy jeszcze.
O nie. Dobra. Zerknijmy jeszcze raz. Ej, kurde. What the fuck? O kurde, felek, to było dziwne. Czy nie wychodzi z tego, że mnie to nie było? To skąd ja przyszedłem? Zaraz zamotałem się, skąd musiałem przyjść? Skąd ja musiałem przyjść? Stąd na pewno nie. Ej. Sorry, Winnetou, wybaczcie mi, ale zamotałem się. Zresztą... Skrytka survivalowa. Gdzie to jest? No halo? Jaka ta gra jest momentami. Dobra, ja jestem tu, czyli gdzieś tam będzie. Dobra, trudno. Idziemy dalej. Nie ma sensu. Możliwe, że faktycznie mam tędy iść, ale ja coś popieprzyłem, że tak powiem. No dziwne. Naprawdę dziwne. No nie ma innej drogi. Okej. Umiejętności sobie jakieś weźmiemy później. Zobaczmy. Nie traćmy czasu.
Czy ktoś tam jest?
Hello? Are you there? Say something. Uuu, uuu, widzę kosmitów. Małe stworki z innej planety. Oho. A, robaczek. Dawaj mi. Przyda mi się twój jad? Jad. O! O, o, o. Teraz coś kojarzę, że uciekały mi słowa, co może mieć pająk. A pająk może mieć jad, nie? Dobrze mówię? Mogę się mylić, ale pająki mają jady. Żółki, jakieś robaki. Jak szerszeń, jak upierdoli, <laughs> to jad ma, nie? Dlatego ludzie umierają, puchną i tym podobne, i tym podobne. No dobra. Rozumiem, że tutaj, otóż... O la la.
Cóż za niezwykły widok.
Ale odnoszę wrażenie, że zgubiłem grobowiec. Mogę się mylić. Widok jest przepiękny. Lara ma rację. Widok jest nieziemski. Wygląda tu... <laughs> Little creepy, trochę. What the fuck is this? Może skoczymy?
Nie, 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 może lepiej nie. Lepiej nie sprawdzajmy. Dobra, chodźmy dalej. Jumping, mamy to. I z tego co widzę, dobra, zjeżdżamy w dół. Nie, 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 w dół, Laro, w dół. Ale coś mi... Nie, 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 znowu... Aha. Aha. Takie buty. Dobra. Zrobimy tak. Czy ja się cofam? Cofam się, ale dobrze. Bo możliwe, że będę musiał tędy wrócić. Z tego co jest, skoro jest wyważanie. Tak, tędy weszliśmy, w porządku. Mamy zrobione przejście. Czyli to tak czy siak, myślę, że będziemy musieli tu wrócić.
To może być wyjście.
Wyjście. Nie chcę wracać, spadaj. Mamy iść tam, z tego co Lara pokazywała chyba, nie? Mamy iść tam. Okej. Dobra, doskoczyłaś, doskoczyłaś. Czy coś tu mamy pochowane? Nie. W takim razie chodźmy dalej. Uuu, tu mamy jakieś itemy. Jakieś rzeczy. Ruda złota. Można sprzedawać kupcom. I okej, panie kupiec. I teraz tak, tu mamy jeszcze zestaw survivalowy, który jest gdzieś tam wrzucony. Czyli z tego co widzę, musimy wejść do góry. Czekam z liną. Oczywiście. Nice, easy, very easy. Dobra, mamy zestaw, tam jest wejście. O, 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 o. Dobra. A, bo tu jest ten zrzuczek. Zrzuczek z jadem, powiedzmy. Tu mamy jakąś łezkę. Czarny proch. Używać czarnego prochu, by wytwarzać prowizoryczne materiały wybuchowe. Ciekawe. Very interesting. Dobra, tu są rzeczy. Tu jest zestaw survivalowy. Miał być. Gdzie on jest? Tutaj. Nice. Very nice. A tu? Tu jest strzały albo... A nie. Dziennik odkrywcy, okej.
Niech szlag trafi to miejsce. Niech szlag trafi tę przeklętą dżunglę. Trzyma klejnot tak, że prawie możesz go dosięgnąć i nagle ścina cię z nóg. Prawie przedostaliśmy się na drugą stronę tej bezdennej przepaści. Czeka tam na nas jakiś ołtarz. Pod ogromną kamienną twarzą, która zdaje się kpić z naszych wysiłków. Coś zaatakowało obóz. Niektórzy twierdzili, że to pantery, inni, że coś o wiele straszniejszego.
Połowa ekipy domaga się zarzucenia ekspedycji. Musiałem dla przykładu solidnie zganić jednego z ludzi. Dla przykładu. Potrzebuję jeszcze tylko jednego dnia. Jednego zakichanego dnia.
Okej. Tak trochę tajemniczo. Okej. No ale w Rise of the Tomb Raider, jeśli tylko na razie szukam powiązania, możliwe, że się trochę pogubiłem, bo w poprzedniej części w Rise of the Tomb Raider było albo były słowa wypowiadane przez kogoś z członków Trójcy, albo przez Anę, albo z naszej strony był, jak on się nazywał, chciałem powiedzieć Robocop. Nie, on się nazywał, patrz. Nie pamiętam. Zaraz sobie przypomnę. No i były kilka osób, to był właśnie...
Tam z przodu coś się poruszyło.
To był prorok, to były słowa proroka, to były słowa Any, to była słowa Johna, z Zakonu Trójcy, a tutaj mieliśmy niby z tego co...
Muszę jakoś przejść przez tę cenotę. Muszę jakoś przejść przez tę cenotę.
Tak. Z tego co wiem, to mieliśmy tutaj mieć do czynienia z... W sensie kontynuację właśnie Trójcy. O. Czy to nie idzie? Że tak? Okej, i co mi to dało?
Muszę jakoś przejść przez tę cenotę.
Aha! Takie buciory. Dobra, very interesting. To było ciekawe. Stąd dojdę dokąd, czy nie dojdę? Aha, to stąd dojdę tu. Ewentualnie stamtąd wrócę tu. W porządku, dobra. Mamy kolejną wskazówkę. W związku z tym... A, nie mam jeszcze tego. Pytanie, czy będę miał. Wciągarka. Fajna rzecz. Kto oglądał Rise of the Tomb Raider, to widział, że wciągarka to jest fajna rzecz. Ale też późno zdobyłem tą wciągarkę.
Musieli opuścić to miejsce, zanim jeszcze jest... Muszę jakoś przejść przez cenotę.
O, chyba był... Okej. Chyba przez przypadek wyłączyłem, ale... To, co mówiła... Znowu będziemy pchać czy ciągnąć? Ciągnąć tym razem. Okej. Ciekawe! Powrót do domu.
Muszę jakoś przejść przez cenotę.
Nie. Och.
Muszę jakoś przejść przez cenotę.
Szczerze powiedziawszy, A, E, I, O, U, Y, A, E, I, O, U, Y, brum, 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 brum. Szczerze Dobra, zamknij się.
Muszę jakoś przejść przez
<laughs> Trochę bezczelnie to zabrzmiało, ale muszę się zastanowić, co to mi daje, skoro jest taka sytuacja.
Muszę jakoś przejść przez cenotę.
No dobra, już, ucisz się. Chyba że...
Muszę jakoś przejść przez cenotę.
Ale to co, mamy połączyć to znowu z tym? Nie, to tego nie połączymy.
Muszę jakoś przejść przez cenotę.
Oż ty w cara. To jest ciekawa łamigłówka. Co tu mamy ciekawego? Tu mamy to. A czy w takim... Ej, mam pomysł, mam pomysł. O tak. Ej, to nie jest głupi pomysł sobie. Okej.
To wytrzyma.
No właśnie. O nie. To był głupi pomysł jednak. Ciekawe. Dobra, zrobimy jeszcze inaczej. Rozejrzyjmy się. Po co to jest? To jest to, to można obracać. Tu się dostaniemy dzięki temu tam. To przekręciliśmy, mamy to. Co to kurde jest, Felek? A mam jeszcze jedną rzecz. A propos. I znowu mnie kurde chrypa łapie. Jak są czytania, to przyznaję się bez bicia, że odłączam na chwilę mikrofon, bo byłoby słychać moje kaszlenie, nie? Kaszel. A w związku z tym, żeby nie było tego słychać, no to oczywiste jest to, że muszę wyłączyć. Mam jeszcze jeden pomysł, bo nie zwróciłem uwagi, czy to z góry zeszło. O, chyba wyłączę, sekunda. Dobra, ja na moment byłem wyłączony, a to przez 5 sekund może. Kichać mi się chciało, nie kichnąłem. Ale tak, użyłem tego, bo chciałem zobaczyć coś. I teraz tak. To znowu wróciło na swoje miejsce. Ej, no w cholerę. O co tu chodzi?
Kurde, tak mnie zatoki trochę bolą. Nos zatkany, zatoki. Z tego wszystkiego gorzej się myśli. To muszę cofnąć. Ej. Mam jeszcze jeden pomysł. Mam jeszcze jeden pomysł. Zrobimy to w ten oto sposób, że to przepchamy dokładnie. Ale to ja mam to wyrwać? To... Nie, bo to wyrwę w takim razie. Zaczepimy, o właśnie. No to właśnie dlatego pomyślałem, że to może pociągnąć za sobą. I teraz, o właśnie. No nie, no dupa jeża. No nie, to nie zadziałało akurat. Tak myślałem. Oj, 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 oj. No dobrze, moi drodzy, wiecie co? Myślę, że sobie tym akcentem zakończę i... O, what the fuck is this? To jest do czytania. Tam jest to. No dobrze, moi drodzy, myślę, że tym akcentem zakończę sobie ten odcinek. A między tym a kolejnym odcinkiem sprawdzę sobie po prostu, jak to ogarnąć i wejdziemy w kolejny odcinek na gotowo. A na ten moment to by było tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podoba. Mam nadzieję, że seria wam się podoba. Jeśli tak, pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górze, żeby subskrybować kanał. Ja wam serdecznie dziękuję. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!